Witam Was, leśni przyjaciele. Gdy mamy już swoje schronienie, ważnym elementem jego jest oczyszczenie ze złych energii, ze złych bytów, duchów. Do tego celu oczywiście możemy wykorzystać nasze polskie święte zioła, którymi oczyścimy miejsce bytowania. Wielkie plemiona od wieków wierzyły w świat duchowy, w świat astralny, złe duchy, demony i uważały za rzecz świętą utrzymanie miejsca schronienia w czystości, pozbawionego takimi właśnie energiami. Zapraszam Was, przyjaciele, do odprawienia takiego właśnie rytuału okadzania świętymi ziołami. Aby utrzymać czystość wspaniałego miejsca. Ojejeje, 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 ojejeje. Ojejeje, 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 ojejeje. Oh yeah, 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 oh yeah, oh yeah, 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 oh yeah, oh yeah, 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 oh yeah, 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 oh yeah, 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 oh oh yeah, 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 oh yeah, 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 oh yeah, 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 oh oh yeah, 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 oh yeah, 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 oh yeah, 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 oh oh yeah, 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 oh yeah, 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 oh yeah, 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 oh. Miejsce naprawdę mega zanieczyszczone i nie tak łatwo jest wypędzić złe duchy. Potrzeba naprawdę mocy szamańskiej, aby podchodzić do takich rytuałów i to nie jest zabawa.
Oh yeah, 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 oh yeah, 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 oh yeah, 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 oh yeah, oh yeah, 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 oh yeah, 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 oh yeah, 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 oh hey, oh yeah, Je je hej je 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 hej je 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 hej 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 je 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 hej je je hej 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 je je hej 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 je je hej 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 je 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 hej je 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 tuńczyk kurczak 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 kurczak tuńczyk tuńczyk kurczak tuńczyk kurczak tuńczyk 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 kurczak.
Podziękujmy wszyscy świętym duchom za pomoc w oczyszczeniu tego miejsca. Teraz możemy się udać do spoczynku w oczyszczonym, odkadzonym, świętym miejscu. Podziękujmy świętym duchom za pomoc. Miejsce oczyszczone. Dziękuję.